Witajcie, na samym początku muszę Was przeprosić. W trakcie tworzenia tego materiału jestem przeziębiony, z tego powodu nie nagrywam podsumowania miesiąca na wideo z moim głosem. Dziękuję z góry za zrozumienie i zapraszam do oglądania. Czas na podsumowanie września 2021 roku. Jak widzisz, w pierwszym programie zarobiłem 560 zł. Dla jednych to dużo, dla drugich są to grosze. Ja jestem zadowolony, biorąc pod uwagę to, że nie byłem aktywny i nie pracowałem online przez cały miesiąc. Dzisiaj jest ostatni dzień miesiąca, dlatego wypłacę te wynagrodzenie, by nowy miesiąc zaczynać od zera. Przejdźmy teraz do drugiego programu. W połowie września zleciłem wypłatę na około 2000 zł, dokładniej było to 1776 zł. Jak widzisz, od wypłaty zarobiłem kolejne 100 zł. W tym programie również dzisiaj zlecę wypłatę. We wrześniu bez pracy i zaangażowania się wpadło również 46 wniosków z programów, na których pracuję. Zostaną one rozliczone na następny miesiąc. Za jeden wniosek mam średnio 100 zł, 46 razy 100 zł równa się 4600 zł. Mało czy dużo? Jak za miesiąc, w którym nie byłem zaangażowany, to nawet przyzwoity wynik. Zachęcam Cię do obserwacji moich profili i tego kanału. W październiku będzie się dużo działo.